Mam zaszczyt dzisiaj zaprezentować Państwu rewolucję energetyczną. I proszę Państwa, każde wielkie odkrycie zaczyna się od wielkich, wybitnych twórców. Początkowo wszyscy są wyśmiewani, wyszydzani. I tak jak w przypadku Kopernika, dopiero sto lat po jego wielkim odkryciu został on doceniony. W przypadku Tesli trwało to trzydzieści lat, gdy dopiero po śmierci przestano się na dobrą sprawę z niego śmiać. I gdyby nie inaczej, bez polityków, bez biznesu, ci wielcy twórcy nigdy nie zostaliby docenieni, bo to sprawczość wielkich ludzi od tej drugiej też strony jest niesamowicie ważna, by te wszystkie wynalazki wchodziły w życie. I teraz jak powstają innowacje? Zawsze rozwiązujemy jakieś problemy. Jakie obecnie mamy problemy? Jednym z nich jest plastik. Wiemy, że na całym świecie jest ogromny problem z plastikiem. Sam niedawno byłem, gdzie byłem? W Indiach. Kochani, w Bombaju jest taki syf, jest tyle plastiku przy morzach, na plażach, że to jest niewyobrażalne. Sam jak swój dom budowałem, wyobraźcie sobie, że pierwsza łyżka, która weszła w ziemię, wykopała śmieci. I okazało się, że w trzy metry w dół były wkopane dziesięć na dziesięć metrów. Taką, tak zaczynałem generalnie zabawę z budową mojego domu. Problem ze śmieciami jest ogromny i potężny. O blackoucie w Hiszpanii też pewnie słyszeliście. Czeka nas to w całej Europie i na całym świecie. Dlaczego? Bo zapotrzebowanie energetyczne jest coraz większe i będzie. A że linie są przestarzałe, niestety nie jesteśmy gotowi na to, żeby tej coraz większej ilości energii brać. I teraz co gdyby z plastiku można byłoby mieć czystą energię? Jak mógłby wyglądać świat, gdybyśmy rozwiązali dwa potężne problemy? I kochani, dzisiaj chciałbym zaprezentować wielkie, przepotężne, ogólnoświatowe odkrycie wielkiego Polaka, który był kierowcą rajdowym, pięćdziesiąt lat doświadczenia w tworzeniu, wizjoner, który naprawdę zrobił coś niesamowitego. I tutaj mi się, znając tego człowieka, pierwszy raz chyba zrozumiałem, co to znaczy być patriotą. Bo kochani, mówi się o tym, nie, że patrioci są, tak, Polska. Kochani, wyobraźcie sobie, że tego człowieka na chwilę obecną, jakbyście sobie chcieli wygooglować, to jedyne, co byście znaleźli w sieci, to komorniczą licytację jego domu. I teraz dlaczego? Bo wszystkie swoje pieniądze inwestował w projekt, bo wierzył przez dziesięciolecia, że odkrył coś wyjątkowego. I teraz jak już to odkrył, to firma, która przebadała jego pomysł, chciała go wykupić i powiedziała, bierzemy od ciebie ten patent za dowolną kwotę, a on powiedział, że nie, bo to jest dla Polaków. I kochani, ja Jestem tak zainspirowany człowiekiem, którego zaraz będę mógł wam przedstawić, że to jest coś niesamowitego, bo takie coś się nie zdarza. Generalnie jak jest, wiecie, aż się łezka kręci wokół. Przedstawiam przed, przed wami, proszę państwa, Henryka Kurowskiego. Proszę o wielkie brawa, bo z plastiku stworzył biopaliwo. No i teraz pięćdziesiąt lat rozkminiał, rozkminił. Dosyć krótkie te brawa były, nie powiem. <laughs> Ale, ale były. Heniu, zostałeś doceniony. <laughs> Proszę państwa, ale to nie wszystko, bo to jest dopiero początek drogi, którą on zapoczątkował. I teraz sobie wyobraźcie, że z tych odpadów z plastiku może, do, otrzymaliśmy biopaliwo. Te biopaliwo może zasilać silniki ogromne, potężne, takie okrętowe na przykład. Jakbyśmy je postawili w centrum miasta, może zasilić one dziesięciotysięczne miasto w ciepło i może prawie w całości w energię elektryczną. Te spaliny, które się tak kojarzą i z takich wielkich okrętowców, z takich wielkich silników wylatują, wyłapujemy i potrafimy z tego zrobić metanol, czyli jest to zeroemisyjne. I ten metanol może zasilać całą technologię Rehydro, którą chciałbym Państwu zaraz zaprezentować. Także Henryk to nie tylko twórca z plastiku biopaliwa, ale z tego plastiku stworzył biopaliwo, ogrzał miasta, połączył C O dwa z wodorem, czyli dwutlenek węgla z wodorem i zamienił w płynny magazyn energii. Metanolem zasilił całą technologię Rehydro, którą teraz z Państwem chcę się podzielić, bo jest również rewolucyjna. I tak ten koncept jeszcze jest konceptem, który działa, żeby była jasność, że jesteśmy w stanie sprawić, że to działa, bo to jest dosyć proste w zbudowaniu. Tak, technologię, którą teraz z Wami się podzielimy, ona już jest, działa, funkcjonuje i ma certyfikaty, także tu już nie ma gdybania, tylko mamy ten sprzęt. Także trzy rewolucyjne technologie, które teraz Wam zaprezentujemy, wodorowe. I proszę filmik. O, nie leci filmik. I co teraz? Ekipa? Puścimy? Technologia, którą zaprezentujemy zaraz, jest mobilna, możemy nią jeździć. Produkujemy wodór tu i teraz w miejscu zapotrzebowania. Nie ma transportu, nie ma magazynowania, tylko tam, gdzie jest potrzebne, możemy go tworzyć. Możemy tankować samochody, oleje, wykorzystywać wielo, wielo Sposób naszą technologię, którą zaraz Wam rozbijemy na drobne. Pierwszy element układanki to H dwa Power. To jest maszyna, która, tak jak powiedziałem, tu i teraz na miejscu może produkować wodór, bo największym problemem z wodorem, żeby ta technologia ujrzała światło dzienne, to jest transport. Bardzo drogi, niebezpieczny, jak i magazynowanie. I teraz dlatego nie ma jeszcze w Polsce tylu miejsc, żeby można było korzystać z tego wodoru, bo to są problemy, całą infrastrukturę by trzeba było stawiać, a nasze urządzenie eliminuje całkowicie ten problem. I teraz gdzie możemy stosować ten wodór? Produkcja jest właśnie, znaczy jeszcze gdzie? Produkcja w miejscu zapotrzebowania, bez transportu, magazynowania, skalowanie bez ograniczeń i źródłem jest woda z tanim metanolem. Czystość mamy na najwyższym poziomie. Wiem, że Orlenowi parę razy się nie udało jej nawet osiągnąć, także jesteśmy z tego dumni. No i jeszcze ta maszyna ma bardzo wysokie temperatury i teraz firmy technologiczne, które potrzebują wodór, mogą go wykorzystywać do wielu procesów technologicznych. Przemysł ciężki, cementownie. Tu się mogę pochwalić, że już mamy pierwsze umowy bardzo daleko zaawansowane, że już będziemy współpracować z gigantami. Huty tak samo mogą to wykorzystywać, przemysł chemiczny, rafinerie, wiele, wiele dużych, potężnych firm. Drugi element tej układanki z tego samego serca, czyli z sercem jest nasz, nasz wynalazek i mamy do wyboru. Możemy produkować wodór lub energię elektryczną z tego wodoru. I wyobraźcie sobie, że taki mały klocek, kontenerek może zasilić. Aha, może zasilić, ale co najpierw? No tak, może zasilić małą fabrykę lub dwadzieścia autobusów lub sto dwadzieścia samochodów, trzysta domów jednorodzinnych. Teraz tym metanolem i wodą, tak jak wcześniej wspomniałem, możemy takie małe osiedla zasilić. I możemy dowolną ilość tych kontenerów stawiać i możemy być niezależni energetycznie od wielkich elektrowni. I żeby to zobrazować, jaka to jest moc. sześćdziesiąt tysięcy metrów kwadratowych fotowoltaiki trzeba, żeby oddać moc tego małego kontenera. Jeżeli Państwo macie dobry wzrok, to tam są takie białe kropki. To to nasz kontener. Także oddaje to mniej więcej, jak dla środowiska też jest to sprzyjające, że nie trzeba zabierać tyle terenów zielonych. Wiatraki, które przejeżdżamy obok na autostradach. Dwa takie wielkie, potężne wiatraki dają mniej więcej tyle mocy, co nasza technologia. I też nie jest ona zbyt zielona, bo jeżeli macie wiedzę, to wkopywane w ziemię ilość stali jest absurdalna. Zalewane betonem, dla środowiska jest to mniejszy, większy dramat. I wyobraźcie sobie, że to jest mowa o dwóch takich wiatrakach, które oddają naszą moc, czyli mowa o trzystu sześćdziesięciu około tonach stali, które już nie są potrzebne.
Zastosowania. Przede wszystkim to są, jest backup energetyczny, czyli szpitale, możemy uniezależnić urzędy, gdzie jest potrzebna ciągłość dostaw, centra danych, w przemyśle, dla fabryk. Wiele, wiele producentów ma ten problem, że chcieliby odpalić wszystkie maszyny na raz, a nie mogą. Dlaczego? Bo nie są w stanie pozyskać takiej ilości energii, jak potrzebują. Nasza maszyna może uzupełnić ich braki. Także w sytuacjach kryzysowych yy, rozmowy się również toczą obecnie nawet z Ukrainą, żeby ich zabezpieczać energetycznie, żeby ich miejsca strategiczne były bronione. No i teraz takie podsumowanie, bo jest to mobilne, to jest też niesamowite, że możemy tym jeździć, zmieniać lokalizację według potrzeb. Zeroemisyjne, energia jest o pięćdziesiąt procent tańsza od e, tradycyjnej energii, którą pozyskujemy z elektrowni, szybki start w pięć minut, no i nieograniczone zastosowania i mobilność. I proszę Państwa, trzeci punkt, creme à la creme, czyli stacje tankowania z tego, z tego serca. Czyli tak jak powiedziałem, mamy do wyboru wodór lub energię elektryczną. I możemy stworzyć całą sieć stacji i zapewnić dla samorządowców, dla miast dostawę wodoru, który jest produkowany tu i teraz, niezależnie od kogokolwiek, z wody i metanolu. Także koncept, który, wiecie, były ogromne dotacje na e, autobusy wodorowe. Niektórzy skorzystali, zaryzykowali, ale część osób wiedziała, że fajnie, że dostajemy wielkie dotacje na autobusy, ale no nie ma wodoru, tak? I mądrzejsi de facto nie skorzystali z tej oferty. Ale tu właśnie informacja do wszystkich, że możecie wchodzić w wodór, bo mamy dla was rozwiązanie stacji niezależnych. I to jest coś pięknego i wspaniałego, bo rozwiązaliśmy problem cały logistyczny dla, na chwilę obecną dla całego świata. Także obecne problemy samorządowców, wysokie koszty paliw, presja na redukcję emisji, brak infrastruktury, drogie ładowarki elektryczne. No a nasze rozwiązanie to tani wodór z lokalnej produkcji, no i niezależność od zewnętrznych dostawców. I teraz zastosowania znowu są bardzo wszechstronne. Cała komunikacja miejska, korytarze energetyczne. Wyobraźcie sobie, że na, na mopach mogłyby nasze stacje powstawać i ładować albo elektryki, albo pojazdy wodorowe. Stosunkowo tanim kosztem, bo bez transportu, który jest bardzo drogi i bez magazynowania, rozwiązujemy ten problem. No i całe centra logistyczne, czyli znowu większe firmy tak samo mogą skorzystać, że mogą zakupić e, ciężarówki czy różnego rodzaju sprzęty, które potrzebują wodoru. Możemy u nich na miejscu niezależnie tankować te sprzęty.
Korzyści dla miast. Niesamowite jest to, że taka stacja dzięki temu, że nie ma transportu i nie ma magazynowania, ceny tego wodoru są bardzo, bardzo niskie i zwrot z inwestycji może być nawet w osiemnaście miesięcy. Niezależność od cen paliw, stabilne koszty operacyjne, to jest to, co każdy biznes lubi. Środowiskowo zero emisji, redukcja C O dwa, kary wiecie doskonale jakie są, miasta muszą redukować, mamy dla was rozwiązanie. No i strategicznie kompletna autonomia energetyczna, elastyczność proporcji, bo możemy tym sterować, czy chcemy więcej energii elektrycznej, czy chcemy więcej wodoru. Jest to ruchome. I skalowanie według potrzeb. Także proszę Państwa, jest to światowa premiera naprawdę potężnych narzędzi, które mają moc, by zrewolucjonizować wodór na świecie. I kochani, wszystko się zaczęło od Henryka Kurowskiego. I tak jest w przypadku było Tesli, Kopernika. Pytanie jest do was, czy my pozwolimy, by tak wielki umysł pozostał jakby niedoceniony, czy pozwolimy mu, by za życia, mogli, żebyśmy mogli mu pomóc, żeby on zrealizował swoją wielką wizję o rewolucji energetycznej, zaczynając od biopaliwa. Od was to zależy, od nas, przedsiębiorców, czy to ujrzy światło dzienne. Także wielcy twórcy, myśliciele bez nas nie mają żadnych szans. I mam nadzieję, że tutaj pośród nas dzisiaj są ludzie, którzy chcą dołączyć do tej rewolucji, chcą być ojcami sukcesu, bo z wami mamy moc, by wprowadzić to w życie. Zapraszamy wszystkich do współpracy wielowymiarowo. Od kapitału na skalowanie potrzebujemy, po partnerów strategicznych, samorządów otwartych na te innowacje, inwestorów z wizją przyszłości, firm z potrzebami wodorowymi i energetycznymi. I mamy dla was ekskluzywną ofertę dosyć, bo zapraszamy do hotelu Gromada na rozmowy, już, już pewnie troszeczkę luźniejsze. Mamy salę konferencyjną, także teraz też osoby zainteresowane zapraszamy na pierwsze piętro na kawkę. Tam też mamy takie nasze mini stoisko, a później do hotelu Gromada, gdzie możemy sobie już na spokojnie po kolacji, przed kolacją, możliwe, że też się uda, porozmawiać już o podpisywaniu wstępnych umów. Bo jak będziemy tak się bawić, to zapraszamy osiem pierwszych chętnych inwestorów, bądź samorządowców, bądź kto pierwszy, ten lepszy. Pakujemy was do samolotu Janka, tutaj obecnego współwłaściciela firmy Rehydro, i lecimy sobie do Hiszpanii na prezentację sprzętu na żywo, jak działa, funkcjonuje. Także myślę, że to może być do, dosyć fajne. Osiem miejsc tylko, bo, bo jeszcze musi ktoś szampany lać. <laughs> Także proszę Państwa, Zapraszamy do rewolucji wodorowej, która zaczyna się tutaj. Mamy razem, razem zaznaczam, moc, by wprowadzić to w życie. Sam Henryk nie jest w stanie zrobić nic. Tak wielcy ludzie, uważam, że muszą mieć ogromne wsparcie. Ja obecnie swoje życie dedykuję tej, tej misji. Mam nadzieję, że znajdą się tutaj osoby, które tak samo chcą dołączyć, bo bez nas wszystkich nie ujrzy to światła dziennego, a z waszą pomocą może być to dziecinnie proste.